Powiatowy Urząd Pracy poinformował o możliwości składania wniosków o przyznanie środków na podjęcie działalności gospodarczej w ramach realizacji projektu Nasze Wsparcie – Twój Sukces, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Osoby zainteresowane złożeniem wniosku muszą mieć pewność, że posiadają status osoby bezrobotnej zarejestrowanej w Urzędzie Pracy w Jaworznie, a także być sprofilowane, znajdować się w pierwszym profilu lub w drugim profilu. Profilowanie bezrobotnych w tutejszym Urzędzie Pracy odbywa się u doradcy klienta. Osoba bezrobotna ma przypisanego doradcę klienta w zależności od literek nazwiska. Doradca klienta podczas spotkania z osobą bezrobotną zadaje pytania kwestionariusza profilowania i na podstawie udzielonych odpowiedzi przez osobę bezrobotną osoba ta kwalifikowana jest do odpowiedniego profilu. W zależności od tego, w którym profilu osoba bezrobotna się znajduje, czy jest to profil pierwszy, drugi i trzeci, Urząd Pracy, biorąc pod uwagę oczywiście możliwości wynikające z ustawy, ma możliwość aktywizacji z zastosowaniem określonych form, to znaczy na przykład może zastosować staż, szkolenie, dofinansowanie, dofinansowanie na rozpoczęcie działalności gospodarczej czy studiów podyplomowych, czyli szereg zadań wynikających z ustawy.
Łącznie zostanie przyznanych czternaście dotacji, każda na kwotę do dwudziestu jeden i pół tysiąca złotych.
W okresie prowadzenia działalności osoba bezrobotna nie może podjąć zatrudnienia. To powoduje zwrot dofinansowania.
P U P przewiduje przyznanie jedenastu dotacji bezrobotnym do dwudziestego czwartego roku życia, dwóch dotacji bezrobotnym powyżej pięćdziesiątego roku życia oraz jednemu bezrobotnemu niepełnosprawnemu. Wnioski można składać w Kancelarii Powiatowego Urzędu Pracy w Jaworznie przy ulicy Północnej dziewięć B w godzinach od siódmej do piętnastej, od jedenastego do dwudziestego drugiego sierpnia.
Wnioski składane w Urzędzie Pracy w Jaworznie podlegają procedurze konkursowej, dlatego też określony jest ścisły termin na składanie tych wniosków. I po ocenie formalnej każdy z wniosków, jeżeli jest pozytywnie rozpatrzony, kierowany jest na ocenę merytoryczną. Mamy określone do regulaminu przyznawania dofinansowania na, na podjęcie działalności gospodarczej kryteria oceny merytorycznej. I wydaje mi się, że każda osoba bezrobotna zainteresowana ubieganiem się o te środki powinna zapoznać się szczegółowo z regulaminem, a także z kryteriami oceny, aby móc właściwie wypełnić wniosek i wiedzieć, które punkty przypisywane są i jakim kryteriom.
Po dokonaniu pozytywnej oceny formalnej wnioski zostaną skierowane do oceny merytorycznej przez Komisję Oceny Wniosków. Szczegółowe informacje można uzyskać w P U P Jaworzno lub pod numerem telefonu sześćset osiemnaście dziewiętnaście dwadzieścia osiem.